Siemanczko ludziska, tu Woitek i nagrywamy Agar.io. Myślę, że wiele osób już to wyczekiwało i no ja też wyczekiwałem, mimo że już mogłem wcześniej nagrać. Ale mi się nie chciało. Więc jak to? Więc dlatego nie wrzucałem, nie miałem jakby weny artystycznej. Więc jak to? No nie chciało mi się, byłem trochę leniwy. Ostatnio wrzuciłem filmik Piramida Żywności Świnek Morskich. Dobra, tutaj nie zwracajmy na nich uwagi, bo jestem jeszcze nawet za mały, żeby ich zjeść. Widzicie? Więc jak to? Pozdrawiam wielu youtuberów, na przykład jak Stu, NZ Gaming Team. Nie zjem czasu. O, widziałem tam dobrze. Dobre, dobre pożywienie tam było. Więc jak to? Więc dlatego... Co ja tam mówiłem? Że chyba, że jak umrę, to... Jak to? Pokażę taką mapkę fajną. No ona jest ogólnie spoko. Mapka rzeczywiście, znaczy mapka oczywiście na Agar.io. Nie wiem, czy mówiłem, ale jest godzina jakaś 10, jest 10:01. I jak to? No, wstawię to pewnie później trochę, albo gdzieś też tak ta godzina. Ja myślałem, że ten niebieski to był jak to? Jakaś masa czyjaś. Ktoś wyrzucił. Idziemy na nich, idziemy na nich. Idziemy. Światło trochę słabe jest, ale a nieważne. Refraktory. Łączę świeciłem, czyli lampkę, bo to jest mój refraktor. O mój słek! Jaki jestem wielki. Dziękuję ci. Dawaj mi masę, chamie. Chamiewać panie. O mój słek. Dobra, przepraszam za takie chamie. Zwykle na odcinkach nie chcę się bardzo wyrażać brzydko. Ale O, ale jestem bardzo wesoły. Próbujemy mieć miejsce, któreś chociaż... Jak jedno miejsce na tabeli. Nie mam masy. 630. Nie! Fuck! Kurde! Fuck! Ja pierdzielę! Fuck! Ja pierdolę. Fuck. Byłem taki duży. Dlaczego? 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 Fuck. No więc poczekajcie. No. Umarłem. Jak to było możliwe? Byłem kimś wielkim. Byłem takim dużym człowieczkiem. I co? Myślałem, że to była kulka. Dlaczego? Dlaczego? Okej. Dobra, koniec płaczu. Pokazuję wam ten serwerek. Tu mamy serwerki FFA i tak dalej. To ja wchodzę w Teams. Patrzcie. Dobra. I widzicie, macie takie koło. Czekajcie, teraz nie widać. No. I widzicie, jest takie koło najwięksi. I teraz najwięksi są niebiescy, a czerwoni najmniejsi. Ale zawsze byłem w czerwonych, a w ostatnim czasie czerwoni zawsze byli najwięksi. Więc jak... Fuck, fuck. O, poległem. To było smutne. Poczekajcie, coś sprawdzę na kompie jeszcze. Dobra. Dobra, walczymy. Walczymy.
Nie, to niebiescy chami. A, to czerwoni. Broń mnie, broń mnie, broń mnie, ja nie chcę zginąć marnie. Musimy się wyzwolić od chamów niedobrych. Nie. Myślałam, że mój przyjaciel nie zginął. Nie, nie, nie zginął. Uciekł nam. Mój przyjaciel zginie. Przyjaciel Zagario. Okej, jedziemy z koksem. Tam ktoś był. Nie, to nie była masa, to był jakiś czerwony kolo mały bez nazwy. Mech. Mech. Chcesz trochę kąska czerwonego? Mechuś. Dobra, to było trochę dziwne, co jakby zboczone. Dobra. Jedziemy z koksem. Nie, nie, nie. Nie. Tuk, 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 tuk. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, mały, chodź tu, Iwanie Mankego. Tak, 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 tak. Okej. Poległem. Znów. Nie. Czerwoni maleją. Czerwoni maleją. Mój naród maleje. A ja co? A ja tu siedzę sobie. Okej. Gramy dalej. Kciuki mnie trochę bolą. Jeśli chcecie kolejny filmik na temat świnków morskich, ale tam jest duża masa. Dobra, nieważne. No ale jak ja to muszę zjeść? Dobra, nieważne. Jeśli chcecie więcej na temat świnek morskich, to piszcie w komentarzach, czy chcecie, bo ja mogę. Bo ja mogę nagrywać. Fuck. Fuck. Taki mały rekord. O, jesteśmy więksi od zielonych. Dobra. Jedziemy z koksem. Gdzie ta myszka? No dobra. Nazywa się Merlin. <gasps> Tak, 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 tak. Fuck. Jak to? Jak to?
O, tutaj jak było tak na klawiaturze widać światło słoneczne, ale mam żaluzję zamkniętą. No fuck, patrzcie na to ja. No to dobra, jedziemy z koksem dalej. Gdzie ta myszka? No znowu ucieka. Dobra, mam już. Ogólnie Agar.io mi się Jumbo. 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 Byłem jeszcze malutką kuleczką. Weszłem. A mój naród przegrywa. Czerwony. Nienawidzę was, niebiescy! Nienawidzę! Okej. Ostatnie podejście i kończymy odcineczek. Dobra, chamy, nie dam się. Dobra. Sorka, że, no bo czasami tak jest w Agar.io, że mało mówię, bo jestem taki skupiony, bo ja zawsze jak gram w Agar.io, to nic nie mówię. Pewnie wielu tak ma, pewnie nawet wszyscy. Bo wiecie, to jest na skupienie. Jak się nagrywa trochę dziwnie, prawda? Jak się nagrywa, to trochę dziwnie, prawda, że tu musicie gadać do widzów, no i też mówić. Co nie? Umysł, łuk, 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 umysł, łuk. Umysł, łuk. Dawaj, chodź to, chodź do 1, 2, 3, nienawidzę zielonego. Żartuję właśnie, zielony to jest jeden z moich ulubionych kolorów. Zostawcie! Nie! Czerwoni polegli! Kurwa. Nie. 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 Przegrałem tą wojnę. Subskrybujcie, papajcze!